Spędziłem moje siedemdziesiąte piąte urodziny, jedząc samotnie, podczas gdy moja rodzina wykorzystała moje pieniądze na wakacje. Miały to być niezapomniane siedemdziesiąte piąte urodziny, coś, czego nie miałem od lat. Obiecano mi odrobinę szczęścia, trochę radości i szansę, by znów poczuć się docenionym. Założyłem więc ubrania, przygotowałem jedzenie, czekałem. Jednak wydarzenia tamtego dnia zmieniły moje spojrzenie na wszystkich i wszystko wokół mnie. Może się starzeję, ale nie jestem ślepy. Co więcej, nie jestem bezbronny. Chcę podziękować, że mnie wysłuchaliście, że pozwoliliście mi się wygadać, zanim rozpocznę swoją opowieść. Napiszcie w komentarzach, która jest godzina i skąd mnie słuchacie. Lubię cię słuchać. Dodatkowo proszę, kliknij przycisk subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nawet nie wiesz, jak bardzo mi to pomaga. Pozwól, że teraz wyjaśnię, co tak naprawdę się wydarzyło. Spędziłam miesiące, czekając na ten wyjazd. W lutym mój syn, Andre, poinformował mnie, że przygotowują wyjątkowe obchody moich siedemdziesiątej piątej urodzin. Prawdziwe wakacje, powiedział. Ciepłe miejsce, mamo, tylko spakuj swoje ładne ubrania, my zajmiemy się resztą. Tego dnia byłam tak szczęśliwa, że prawie wylałam kawę. Od lat nie byłam nigdzie poza apteką i kościołem. Od śmierci mojego męża nie odwiedziłam żadnej plaży. Andres był moje pytanie o koszty. Czy nie pracowałaś całe życie? Na to zasługujesz. Jedźmy. Zajmiemy się tym, powiedział. Po tygodniu poprosił mnie o użyczenie mojej karty kredytowej, aby zarezerwować bilety grupowe i zablokować cenę. Po krótkim wahaniu zaufałam mojemu synowi. Dałam im kartę, nie zadając zbyt wielu pytań. Pojedziemy gdzieś pod koniec kwietnia albo na początku maja, zapewniał. Znowu zapytałam o datę, kiedy kwiecień minął. Po prostu ustalamy dokładny termin, odpowiedział. To zbiegnie się dokładnie z twoimi urodzinami. Obiecuję. Zaufałam mu. Kupiłam sobie nawet nową torbę, fioletową, na przecenie, z metką jeszcze przyczepioną. Trzymałam ją przy drzwiach wejściowych. Spakowanie jej zajęło mi dwa tygodnie. Powoli układałam w niej rzeczy. Moją letnią sukienkę z motywem hibiskusa, moją ulubioną oraz sandały z kościoła. Nie miałam. Nie nosiłam kapelusza przeciwsłonecznego od ośmiu lat. Włożyłam też do torby chusteczkę należącą do mojego męża dla pocieszenia. Miałam wrażenie, że będzie z nami duchem.
Jednak Andre zadzwonił wieczorem, dzień przed moimi urodzinami. Brzmiał, jakby prowadził samochód w pośpiechu. Nie cierpię ci tego mówić, mamo, ale musimy trochę przełożyć ten wyjazd, powiedział. Moje serce zamarło. Och, na jak długo? Zapytałam. Niedługo, może tylko kilka tygodni. Mamy tylko drobne problemy z ustaleniem terminu. Rozumiem, więc przynajmniej zobaczycie jutro na kolacji? Zapytałam z nadzieją. Nastąpiła chwila ciszy. Oczywiście, odpowiedział. Nie mógłbym tego przegapić. Na pewno wpadniemy. Dla mnie to było wystarczające. Starałam się zabrzmieć obojętnie. Plany się przecież zmieniają. Życie bywa zabiegane. Powtarzałam sobie, że wszystko będzie dobrze. Przynajmniej miałam. W dniu moich siedemdziesiątej piątej urodzin wstałam wcześnie rano i włączyłam moją playlistę z muzyką gospel. Zaparzyłam świeżą kawę i zaczęłam gotować smażonego kurczaka, bataty, makaron z serem, świeżą fasolkę szparagową z wędzonym indykiem. Upiekłam słodkie ciasto z batatów od podstaw. Tym razem użyłam prawdziwej wanilii, nie tej sztucznej. Wyjęłam też najlepszą porcelanę z górnej szafki, tę z pozłacaną krawędzią, której używałam tylko na święta. Nakryłam do stołu dla pięciu osób. Dla mnie, jego żony Briany, ich córki Ammani i może jeszcze Tyrele z sąsiedztwa, jeśli postanowiliby przynieść mu talerz. Ubrałam się w niebieską sukienkę w kwiaty, tę, o której mój mąż zawsze mówił, że odejmuje mi dziesięć lat. Zakręciłam włosy, nałożyłam odrobinę szminki. Zapaliłam wysokie. Zapaliłam świece, które zwykle zostawiałam na wielkanocny obiad. O piątej po południu dom pachniał miłością. O szóstej byłam gotowa. O siódmej zaczęłam się martwić. Ósmej podgrzałam wszystko po raz drugi. O dziewiątej przestałam spoglądać w okno. Siedziałam sama przy stole. Świece wypaliły się do połowy. Jedzenie było zimne. Szminka się rozmazała. Wpatrywałam się w puste talerze naprzeciwko mnie i próbowałam wmówić sobie, że może coś im wypadło, może stracili poczucie czasu, może dziecko miało nagły wypadek, może samochód się zepsuł, może telefon padł. Ale wiedziałam, że nikt nie przyjdzie. Ręka mi zadrżała, gdy sięgnęłam po widelec. Nie mogłam wiele zjeść. Jedzenie już nie smakowało tak samo. Wzięłam kilka kęsów, po czym odsunęłam talerz i oparłam łokcie o stół. Wpatrywałam się w kartkę urodzinową, którą kupiłam sobie tydzień wcześniej w sklepie za dolara. Na niej było napisane: Wciąż promieniejesz u różowym brokatem. Wydała mi się wtedy urocza. Teraz wydawała się tylko żartem. Płakałam. Nie głośno, cicho. Takim płaczem, który wychodzi z ciebie, kiedy tłumisz go przez cały dzień. Ramiona mi drżały. Wytarłam twarz brzegiem obrusu i siedziałam w ciszy, pozwalając, żeby bolało. Nikt nie zadzwonił. Nikt nie napisał. Nawet wszystkiego najlepszego, mamo. Około dwudziestej drugiej trzydzieści zawinęłam ciasto w folię aluminiową i wstawiłam wszystko do lodówki. Zgasiłam świecę. Przebrałam się w nocną koszulę. Usiadłam na brzegu łóżka i spojrzałam na fioletową walizkę przy drzwiach, wciąż spakowaną, wciąż czekała. Zgasiłam światło i powoli się położyłam. Ból w kolanach był tego wieczoru ostrzejszy niż zwykle. Wpatrywałam się w sufitowy wentylator, miękki szum łopatek był jedynym dźwiękiem w pokoju. Złożyłam dłonie na brzuchu i wyszeptałam. Może zapomnieli. Próbowałam w to uwierzyć. Ale gdzieś głęboko w sobie wiedziałam, że nie zapomnieli. Oni po prostu nie przyszli. Rankiem, dzień po moich siedemdziesiątej piątej urodzinach, obudziłam się w cichym domu. Ale nie była to cicha spokój, to była cisza pusta, martwa. Siedziałam długo na brzegu łóżka, wpatrując się w małą fioletową walizkę, którą pakowałam i przepakowywałam tygodniami. Metkę wciąż zwisała z rączki, nietknięta. Część mnie wciąż chciała wierzyć, że wyjazd po prostu został przełożony, tak jak mówił Andre. Że wydarzy się innego dnia. Że muszę być tylko cierpliwa. Wykonałam swoje codzienne czynności. Umyłam zęby, mocno zawiązałam chustkę, powlokłam się w kapciach do kuchni. Ale wszystko było takie powolne, jakby moje kości ciągnęły mnie przez sen. Zaparzyłam herbatę, nie wypiłam jej. Otworzyłam lodówkę, spojrzałam na ciasto i znów ją zamknęłam. Nie miałam siły podgrzewać resztek. Naczynia z poprzedniego wieczoru wciąż stały w zlewie. Nie tknęłam ich. Usiadłam na kanapie, owinięta moim starym, dzierganym szalem, tym, który Harold dał mi przed swoją śmiercią. Pachniał jeszcze delikatnie cedrem i lawendą. Wpatrywałam się w podłogę przez długi czas, słuchając tykania zegara na ścianie. Było już prawie południe i wciąż żadnych telefonów. Żadnych wiadomości. Nawet jednego, przepraszam.
Tęskniliśmy za tobą, mamo. Trzymałam się tej iskierki nadziei, że może dziś się odezwą. Może po prostu pomylili dzień. Wtedy usłyszałam pukanie, trzy ciche stuki do drzwi. Powoli wstałam i zajrzałam przez zasłonę. To był Tyrell. Słodki chłopak, mieszkał dwa domy dalej. Zawsze uprzejmy, zawsze sprawdzał, czy wszystko u mnie w porządku. Jego babcia dobrze go wychowała. Otworzyłam drzwi. Cześć, pani D, powiedział z uśmiechem, trzymając plastikową torbę z zakupami. Kupiłem pani ten płyn do naczyń o zapachu cytrynowym, o którym pani wspominała. Och, kochanie, niech cię Bóg błogosławi, powiedziałam, ustępując miejsca. Wejdź, skarbie. Wszedł do środka i postawił torbę na blacie. Chciałam mu zaproponować herbatę, ale zauważył mój telefon leżący na stole. Wciąż ma pani problemy z aplikacjami? Zapytał, biorąc go do ręki. Skinęłam głową. Znowu się zacina. Wiesz, jak to ze mną bywa, naciśniesz zły przycisk i wszystko znika. Tyrell się zaśmiał. Niech spojrzę. Usiadł przy stole, przeglądając ustawienia. Wróciłam do wycierania blatu, żeby tylko mieć coś w rękach. Wtedy usłyszałam, że zamilkł. Pani D, powiedział delikatnie, czy mówiła pani, że pani syn planował zabrać panią na wyjazd urodzinowy? Odwróciłam się do niego powoli. Tak. Mówił, że to ma być rodzinne wakacje. Ale zadzwonił dzień przed moimi urodzinami i powiedział, że muszą je przełożyć. Dlaczego pytasz? Zawahał się, po czym spojrzał w dół, na telefon. Nie chciałem podsłuchiwać, powiedział cicho, ale obserwuję pani wnuczkę na Instagramie i Mani. Zmarszczyłam brwi. Okej. Zapytałam. Odwrócił ekran telefonu w moją stronę. Tam było wszystko, wyraźne jak dzień. Plaża. Biały piasek. Błękitna woda. A pośrodku tego wszystkiego moja rodzina. Mój syn Andre, jego żona Brianne i Ammani, wszyscy ubrani w dopasowane koszulki z napisem Wakacje rodziny Win. Uśmiechali się, opaleni, trzymali kolorowe drinki, pozowali przed ogromnym basenem hotelowym. Podpis pod zdjęciem brzmiał: Bardzo potrzebny reset słońce z twarzą infelinobójki tylko znak podkreślenia słońce. Zdjęcie zostało opublikowane wczoraj wieczorem. W moje urodziny. Wpatrywałam się w to zdjęcie, osłupiała. Moje usta otworzyły się, ale nie wyszły z nich żadne słowa. Powoli sięgnęłam i wzięłam telefon z rąk Tyrella. Powiększyłam obraz. To nie była wycieczka na jeden dzień. To były prawdziwe wakacje, z kurortem, eleganckimi kolacjami, dniami w spa. Przesunęłam do następnego posta. Brianne kręciła się w letniej sukience, z kieliszkiem szampana w ręku. Na kolejnym Andre śmiał się z cygarem. Było nawet zdjęcie Amani pokazującej nową złotą bransoletkę. Przesuwałam dalej i dalej. Zdjęcie za zdjęciem. Ale ani słowa o mnie. Nie jedno. Tyrell siedział cicho. Widziałam, że nie wie, co powiedzieć. Przełknęłam gulę w gardle i ostrożnie odłożyłam telefon. Powiedzieli, że przełożyli, wyszeptałam. Obiecali, że ustalą nowy termin. Obiecali, że przyjdą na kolację. Poczułam pieczenie w oczach, zanim spłynęły pierwsze łzy. Mrugałam szybko, próbując je powstrzymać, na próżno. Moje ramiona się trzęsły. Położyłam dłonie płasko na stole, próbując się opanować. Zostawili mnie, powiedziałam. Naprawdę mnie zostawili. Tyrell wstał i uklęknął obok mnie. Jego głos był cichy. Bardzo mi przykro, pani D. Myślałem, że pani wie. Gdybym wiedział. To nie twoja wina, kochanie, powiedziałam, ocierając policzki. To moja. Za to, że im uwierzyłam.